Cześć, siemaneczko, tutaj Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest nowy nabytek Federacji KSW, Denis Górniak. Cześć, siemaneczko.
Witam serdecznie wszystkich, siemanko.
Przede wszystkim, Denis, powiedz właśnie, jak doszło do tego podpisania kontraktu z KSW, kiedy przyszła oferta?
No więc tak naprawdę już od pewnego czasu słyszałem, że obserwują mnie po prostu bacznie, moją karierę. No i co? No tak wziąłem się na 100% za to robienie wagi, bo wiedziałem, że jak będę miał ten limit kategorii ciężkiej, to prawdopodobnie dostanę ten kontrakt. No i jak widać udało się. No ale tak jak mówiłem, już od pewnego czasu były takie pogłoski, tam mi potem ktoś potwierdził, tutaj się potwierdziło, tu po walce znowu ktoś mi powiedział, że jeszcze żebym podkręcił tą śrubkę z tą wagą i na pewno się odezwą, nie? No i podkręciłem, no i jestem, nie?
A powiedz mi właśnie z tym robieniem wagi, czym było to spowodowane, że wcześniej nie udawało ci się jakby robić tego limitu wagi ciężkiej i co się zmieniło, że teraz się udaje?
Znaczy tak, bo od samego początku, jakby zacząć od początku, to ja zaczynałem od 181 kilo. Także no miałem troszkę robienia do tego limitu. Tak naprawdę miałem takie małe zawirowanie w życiu. Pierwsze te swoje walki zawodowe miałem 93 kg w ogóle. Potem, że tak powiem, puchłem. Tam w 2018 miałem walkę w K1 z Michałem Kitą, to już ważyłem 130. I tak jak mówię, no miałem takie małe zawirowanie, że nie mogłem trenować. W międzyczasie zrobiła się kontuzja barku, przez którą w ogóle nie trenowałem, a apetyt został. No i puchłem, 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 jak się kiedyś obudziłem, wszedłem na wagę i wyskoczył mi numer telefonu, no i się wystraszyłem i od tamtej pory zrzucałem. Tylko nie zrzucałem od razu, tylko robiłem, troszkę zrzuciłem, troszkę pojadłem, troszkę zrzuciłem i tak systematycznie tam parę kilogramów zrzucałem. Potem jak wróciłem do zawodowego sportu, ale wróciłem do boksu, no bo tam jednak były kategorie open.
Ale to teraz jesteś pod taką ścisłą kontrolą lekarzy, dietetyka, bo jednak masz takie szybkie zbijanie wagi. Ja w sensie, no, że wiesz, że teraz będziesz musiał robić te 120 lub mniej.
Znaczy, jak, że tak powiem, ten niby challenge właśnie z matchmakerem KSW, czyli Wojsławem, padł na internety, że mam zrobić kategorię 120, to KSW jest mną zainteresowany, to aktualnie wtedy miałem 133, 34 kilo, także miałem tak naprawdę już 14 kilo do zrobienia. Aktualnie ważę 122, 123, czyli tak naprawdę mam już wagę zrobioną. Te 2-3 kilo to zejdzie mi, odrzucając węglowodany w ostatnim tygodniu do walki.
Twoim rywalem w debiucie będzie już doświadczony w KSW Marek Samociuk. Powiedz mi, jak ty charakteryzujesz tego zawodnika i czy od początku to miał być Marek i gala w Łodzi, czy KSW miał dla ciebie jakieś inne propozycje co do terminu i rywala?
Znaczy były takie pogłoski, że mogłem się wcześniej bić, ale jednak to nie wypaliło. No i tak naprawdę czekałem, aż KSW powie mi, w jakim terminie mogę się, że tak powiem, sprawdzić. I tak, Marek od początku miał być moim przeciwnikiem. Jakoś zbytnio długo nie czekałem na decyzję. Tak naprawdę na drugi dzień się zgodziłem. Jeszcze czekaliśmy na zgodę Marka, czy też jest, że tak powiem, chętny ze mną zawalczyć. No i obydwoje, że tak powiem, się zgodziliśmy, no i mamy, że tak powiem, sportową waleczkę.
Mhm. Wiadomo, że Marek wywodzi się ze stójki, no podobnie jak ty. Czy właśnie tego kibice powinni się spodziewać, takiego pojedynku, wiesz, boksersko-kickbokserskiego? Może, wiadomo, nie mówię, żebyś zdradził plan na walkę, ale czy może planujesz czymś zaskoczyć Marka, gdzieś wychodząc poza te płaszczyzny, które wy doskonale znacie?
Mhm. No, co ja mogę powiedzieć? Na pewno będzie to emocjonująca walka, na pewno będą szły ciężkie bomby. Co mogę jeszcze powiedzieć? No, stójkowo czuję się bardzo dobrze, ale o dziwo każdy myśli, że się wywodzę ze stójki, a tak nie jest. Zaczynałem od jiu-jitsu, także możecie się spodziewać też różnych płaszczyzn.
No. <laughs> No to na pewno będzie ciekawe. Powiedz mi, czy to, że jesteś w grupie menadżerskiej współprowadzonej przez KIZO, to ci trochę ułatwia, jakby powiedzieć, to poruszanie się w świecie MMA, wiesz, nie wiem, czy może jest łatwiej o sponsorów, o takie właśnie sprawy, czy po prostu idziesz normalnie?
No wydaje mi się, że przede wszystkim samą tą medialnością mi pompują tą karierę. Dopinają też wszystkie te, że tak powiem, deale, ale wydaje mi się, że jestem tyle lat w tym świecie sportowym MMA, że jednak i tak bym jakieś tam walki miał i w różnych federacjach się bił, ale no po prostu, że tak powiem, dodają skrzydeł tej mojej karierze.
No też należy właśnie pamiętać, że ten filmik z twojego właśnie podpisania kontraktu też jakby stał się wiralem, też wiele, wiele wyświetleń. Powiedz mi, ty obserwując właśnie ten świat MMA, wagi ciężkiej, jak ty generalnie oceniasz wagę ciężką w KSW, no, która gdzieś na przestrzeni tych 2-3 lat według mnie dosyć mocno się zmieniła i wzmocniła?
No tak. No, zmienia się w ogóle specyfika treningu, wszyscy właśnie tą siłę robią teraz dynamiczną, działają z fizjoterapeutami, także, że tak powiem, no zmieniło się, tak jak mówisz, dużo za czasu właśnie jak ja jeszcze byłem dzieciakiem i ta waga ciężka, to wtedy tak naprawdę pracowałeś i trenowałeś, a teraz wszyscy się skupiają na sporcie i mogą sobie pozwolić na to dzięki właśnie sponsorom, bądź właśnie jakiemuś prowadzeniu treningu i tak dalej i się skupić totalnie na tym, także no wydaje mi się, że mogę namieszać, nie? I myślę, że namieszam.
<laughs>
<laughs>
A do tej walki będziesz się przygotowywał tylko u siebie w klubie, czy gdzieś planujecie jakieś wyjazdy, obozy, jakieś obozy sparingowe, czy może będziecie jakiś sparring partnerów też po prostu ściągali do siebie?
Tak, ogólnie cały obóz przygotowawczy mam tutaj w Bytomiu, tylko że ja przygotowuję się tak naprawdę w 3 klubach. Ściągam sobie tutaj ludzi, różnych zawodników ciężkich i też właśnie mam wyjazdy na sparingi do różnych klubów, już nie w swoim mieście, tak jak mówisz.
A możesz zdradzić, do jakich klubów i jakich tych zawodników ściągasz?
A to zobaczycie na przykład w następnym tygodniu pewnie po sparingach dodamy sobie zdjęcie i zobaczycie, do kogo pojechałem.
Ciekawe, ciekawe. Ja gdzieś mam w głowie, jeśli chodzi o wagę ciężką, gdzie mógłbyś pojechać, ale też to się wszystko dowiemy w przyszłym tygodniu. Okej, Denis, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, możesz pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
No co, dziękuję wszystkim, którzy dołożyli cegiełkę, że mogę spełniać się właśnie w tym sporcie, że mogę spełnić swoje marzenie sportowe z dzieciństwa, czyli Federacji KSW. Mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać. Ja jedynie co mogę obiecać, że dam z siebie wszystko. Jak każdy mnie zna, ja biję się do końca. Także pozdrawiam wszystkich.